No to co, czas na rozwiązanie konkursu. A więc tak, podsumowując, dostałem od Was bardzo dużo wiadomości, z czego 80% to były prośby o to, żebym dawał złoto czy itemy, ale były też dwie prace konkursowe. A więc tak, pierwszą z nich, którą Wam pokażę, jest praca tutaj, jak widzicie, screen, druga po prostu wersja. Trochę wyglądam tutaj <laughs> kobieco, delikatnie młodo, ale jest cała postać. Więc tak, podejmując decyzję, tutaj Grzechu otrzymujesz ode mnie 3 heroiki, a Rofuardi 2. Dlaczego? Ponieważ twoja praca jest w całości, tylko że narysowałeś trochę kobietę. A Rofuardi jest fajna praca, tylko że wyciąłeś kawałek. Stąd po prostu taka jest moja decyzja. A pozostałe przedmioty, które posiadam, pozostaną na rozrzuty, na konkursy i tak samo złoto. Następnym razem bardziej sprecyzuję zasady konkursu, żeby ułatwić. No ale ogółem bardzo fajnie. To był co prawda pierwszy konkurs, ale jestem zadowolony, mimo że większość <laughs> wiadomości była po prostu z prośbą o złoto. No i ogółem patrząc na kanał, mamy już prawie 500 subskrypcji, więc jest spoko. Jesteśmy w połowie drogi do wyrzutu Legi w Ithan. Także podejrzewam, że to już niebawem. I też się miejsce w depo przyda. Mimo że lega to jedno, ale zawsze mieć jedno miejsce więcej niż mniej. No i to tyle. Wyślę Wam te heroiki, jeżeli nie macie miejsca, to do mnie napiszcie. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.